Z lewej strony widzicie, jak prezentują się operatorzy w Call of Duty Modern Warfare z 2019 roku. Natomiast z prawej z tegorocznej odsłony Modern Warfare 2. Nie wiem, co tu się stało, ale mam wrażenie, że cały interfejs oraz wszelkie animacje z nim związane to jeden wielki tak zwany placeholder. Działa i wygląda to tragicznie. Jednak zanim rozwiniemy sobie ten temat, zacznijmy od początku. Seria Call of Duty jest jedną z najstarszych serii gier z gatunku FPS, której korzenie sięgają roku 2003. To właśnie wówczas pojawiła się pierwsza odsłona zatytułowana po prostu Call of Duty, której akcja osadzona została w latach 1942-1945. Gra stworzona przez studio Infinity Ward po raz pierwszy w historii zdobyła nagrodę Brytyjskiej Akademii Sztuk Filmowych i Telewizyjnych, a także 3 nagrody Akademii Sztuk i Nauk Interaktywnych, gdzie recenzenci docenili jej filmowość i dramatyzm w przedstawieniu historii II wojny światowej. Co ciekawe i nie wiem czy wiecie, ale głosu jednej z postaci użyczył sam Jason Statham.
All right, Evans, we'll head east, destroying any targets of opportunity. Then we'll meet up with the rest of the squad as planned. You take point, I'll provide support with the Bren gun.
Tak narodziła się seria gier, która przez wiele lat aż do dzisiaj wyróżniała się filmowym stylem w projektowaniu kampanii fabularnych, gdzie od samego początku ważniejsze były widowiskowe rozwałki niż realizm. Był to idealny przepis na sukces.
Let's go.
I o ile mogliśmy się pośmiać z oskryptowanego scenariusza, korytarzowej rozgrywki i tak naprawdę prowadzenia nas za rączkę, tak była to forma rozgrywki, która pozwalała osiągnąć podobne wrażenia jak przy oglądaniu dobrego filmu akcji. Jest to powód, dla którego ja lubię taką formę tworzenia gier tej serii i równocześnie nie cierpię, kiedy do takich produkcji wprowadza się na siłę sandboxowo-arenowe rozwiązania, choćby takie, jakie widzieliśmy w przypadku kampanii z Battlefield 5.
On a réussi, les gars!
No właśnie, w Modern Warfare 2 na kilku etapach mamy podobne rozwiązania i szczególnie kuje mnie to w oczy w przypadku gier, których atutem jest filmowa rozgrywka. O ile kampania w Modern Warfare z 2019 roku bardzo przypadła mi do gustu i przeszedłem ją wręcz na jednym tchu, tak tutaj w kilku miejscach miałem mieszane odczucia. Są tego dwa główne powody. Pierwszym jest fakt, że wprost proporcjonalnie do ilości wprowadzonych rozwiązań sandboxowych maleje poczucie fabularnej filmowości, szczególnie gdy mamy do czynienia z większymi arenowymi mapami, na których sami wybieramy drogę do celu. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale ja w Call of Duty lubię tę wyśmiewaną wiele razy korytarzowość kampanii i skrypty. Przy tego typu projekcie deweloperzy mogą wpływać na dynamikę poprowadzonej opowieści i kreować nasze poczucie brania udziału w interaktywnym filmie, a nie w grze wideo z botami.
On a réussi, les gars!
تمام، شايفهم.
Moim zdaniem ta forma rozgrywki, którą widzimy choćby podczas tej misji, sprawdza się w przypadku gry zespołowej z innymi graczami, a nie z botami. I swoją drogą całkiem nieźle wyszło to w trybie kooperacji.
You will load out with Geiger counters to detect radiation and find the weapon components.
Tak, dokładnie.
Your mission?
Modern Warfare 2 posiada tryb kooperacji i to całkiem udany.
Be advised, this grid is heavily fortified with anti-aircraft.
Byłem wręcz zaskoczony, jak dużo frajdy on daje i aż wróciły mi wspomnienia z Battlefield 3, która posiadała podobny moduł.
Your team will not drop. 1, you're over the epic now. AP's marked on your tac map.
Szkoda, że twórcy takich gier tak rzadko tworzą fabularyzowane tryby kooperacji w takim właśnie klimacie.
Hit it. Use your Geiger counters to locate and secure all
Owszem, mieliśmy tryb zombie w serii Call of Duty, ale ten moduł był dla mnie zbyt oderwany od rzeczywistości. Tutaj możemy wczuć się w operatora jednostek specjalnych i rozegrać misję na swój własny sposób. Taka budowa misji i projekt fabularny pasują jednak wyłącznie do gier kooperacyjnych, a nie do głównego trybu fabularnego.
rooftop.
Jednak, jak zwykle, jest to kwestia wyłącznie naszego gustu i preferencji.
What's your status, 1-2? Have you been spotted by AQ?
Drugi powód, dla którego nie przypadły mi do gustu te arenowo-sandboxowe mapki w tym trybie, to ich niespójność wizualna. Jak sami możecie zauważyć, pod względem oprawy graficznej gra na większych mapach jest znacznie brzydsza, o czym mówiłem w jednym z poprzednich filmów na temat tej gry. Jednak ogólnie kampania jest niezła. Podobały mi się elementy craftingu wprowadzające nieco survivalowego klimatu do rozgrywki. I choć na początku było dosyć dziwnie, to szybko zaczęło mi się podobać. Misja, w której pozbawieni broni, komunikując się wyłącznie z Ghostem, mamy przedrzeć się przez miasto pełne wrogów, jest naprawdę klimatyczna.
Let's go. This way. Where are you?
There's a church. I'm heading to it. Let's RV there.
Kolejna świetnie przemyślana i zrealizowana misja to ta, w której za pomocą kamer przemysłowych instruujemy jednego z bohaterów, gdzie ma się udać i w jaki sposób pozbywać ma się przeciwników. Świetny moduł, przy projekcie którego twórcy wykazali się nieszablonowością i kreatywnością. W ogólnym rozrachunku więc jest to jedna z oryginalniejszych misji dla tej serii gier.
Classic Ghost.
Dodatkowo powielony już kilka razy pomysł na misję, w której prowadzimy ostrzał z potężnego samolotu, wciąż sprawdza się świetnie. To również jedna z bardziej wciągających misji w tej grze, w której wrażenie na mnie zrobiła choćby sama fizyka wystrzeliwanych pocisków.
All shadows target, civilians are in the area.
No dobrze, ale jak sprawa wygląda w przypadku trybu wieloosobowego? I tutaj zaczynają się poważne schody. O ile kampania jest w miarę dopracowana i ciekawa, nie rozumiem, dlaczego studio Infinity Ward nie rozwinęło pomysłów z Modern Warfare 2019, tylko zrobiło krok w tył i zaserwowało nam takie coś.
No właśnie. Call of Duty Modern Warfare z 2019 roku jest jedną z moich ulubionych odsłon tej serii, w której zauważyć możemy kilka bardzo ważnych rzeczy. Gra wykonana została naprawdę pieczołowicie, z dbałością o najdrobniejsze detale, szczególnie zachwyciła mnie nieco poważniejszym podejściem do stylistyki oraz samej rozgrywki. Choć wciąż jest to Call of Duty, a nie skład czy arma w dobrym tego słowa znaczeniu, to studio Infinity Ward udało się coś, czego na ogół nie udaje się innym twórcom z branży gier wideo. Szczególnie biorąc pod uwagę ten gatunek gier. Tym czymś jest bardzo dobrze uchwycona fizyczność postaci. Co to jednak dokładnie oznacza? Ano tyle, że patrząc na to, jak poruszają się postacie już w samym menu głównym, możemy zauważyć, że o ich naturalności świadczy sposób poruszania i tempo, w jakim to robią. Jeśli chcemy, aby postać się obróciła w prawo bądź w lewo, zauważymy, że robi to nieco leniwie i z naturalną dla człowieka prędkością. Mamy wrażenie, że tam faktycznie stoi prawdziwy operator, który swoje waży. Niestety, to co zobaczyłem w Modern Warfare 2 w analogicznym miejscu woła o pomstę do nieba. Za pomocą myszki bądź pada wciąż, owszem, możemy obracać postacią, ale wygląda to tak, jakby stała ona na jakimś obrotowym podejście z Ikei. Nie rozumiem, jak coś takiego mogło przejść przez kontrolę jakości. Zrozumiałbym takie rozwiązanie w grze mobilnej, ale w grze, która powinna być rozwinięciem pomysłów z poprzedniej części, taki bubel jest nie do zaakceptowania. A jeśli już o projekcie interfejsu menu głównego mowa, ktoś, kto zaprojektował to coś, chyba nie miał pojęcia, do jakiej gry to tworzy. O ile nasz operator w menu głównym wygląda naprawdę porządnie, jego model wykonano z niezwykłą dbałością o najdrobniejsze szczegóły, tak cała reszta woła o pomstę do nieba. Zauważcie jedno. W grze opierającej się o progres naszych umiejętności oraz broni, ten progres jest przed nami tak ukryty, że trzeba się sporo namęczyć, aby w ogóle coś podejrzeć. To powinno być widoczne na pierwszym miejscu, bowiem jest to główny motywator do rozegrania kolejnej rundy. Chcemy przecież odblokować sobie kolejny dodatek – broń operatora. Dlaczego więc to wygląda tak, a nie inaczej? Nie mam zielonego pojęcia. Pomimo jednak babola w postaci menu głównego i całego interfejsu, gra ogólnie podczas rozgrywki daje mi sporo frajdy. Każda z broni brzmi i wygląda naprawdę świetnie. Wymiana ognia jest satysfakcjonująca, a wszelkie animacje dodają grze klimatu i dają to poczucie grania w tytuł z najwyższej półki, a nie w amatorsko-drewniany projekt początkującego studia.
To, co jednak wciąż mi nie pasuje, to fakt, że większość map jest jak dla mnie za duża, biorąc pod uwagę tryby 6 na 6. Ponownie mam wrażenie, że więcej biegam i szukam przeciwników, niż faktycznie z nimi walczę. Nie pomaga tu jeszcze fakt, że przykładowo na mapie Zarqwa Hydroelectric możemy nurkować w podwodnych korytarzach, bowiem jest to kolejne miejsce, gdzie można się ukryć. Ogólnie sam pomysł oraz wykonanie są świetne, jednak biorąc pod uwagę skromną ilość graczy, cierpi na tym dynamika rozgrywki. Moje ulubione mapy na tę chwilę to Tarak, Farm 18 oraz Mercado Las Almas. Z niecierpliwością jednak czekam na nową wersję mapy Shoot House, która trafić ma do gry już za kilka dni. Jest to mapa z Modern Warfare 2019. W mojej ocenie najlepsza mapa dla tego trybu, którą postawiłbym na równi z mapą Nuketown w wersji z Black Ops Cold War. Tutaj mam dla Was małą ciekawostkę przy okazji. Otóż mapa Tarak, swoją drogą świetna, wydaje się być inspirowana klasyczną mapą o nazwie Neville, pochodzącą z pierwszej odsłony serii Call of Duty. Mało tego, bowiem ta właśnie mapa wręcz idealnie sprawdza się w kolejnym trybie, o którym chciałbym wam wspomnieć, a więc w trybie Ground War. Powiem wam szczerze, że gdyby studio Infinity Ward rozwinęło nieco mechaniki związane z pojazdami, dodało kilka innych, które wyszczególniłyby rolę każdej z postaci na polu bitwy, otrzymalibyśmy całkiem niezłego Battlefielda. Byłem naprawdę zaskoczony, jak przyjemnie grało mi się w tym trybie, szczególnie na tej mapie, i mam ogromną nadzieję, że studio Infinity Ward rozwinie go w przyszłej odsłonie tej podserii. Jednego tylko nie rozumiem. Dlaczego firma Activision tak bardzo boi się wprowadzenia funkcji głosowania na kolejną mapę? Dlaczego kiedyś się dało, a teraz jest nie do przejścia? W tym momencie jesteśmy skazani wyłącznie na algorytm, który wylosuje nam mapę, albo na łaskawie wrzucone playlisty twórców, gdzie ponownie w przyszłości będzie w kółko Shoot House i Shipment. Dlaczego nie możemy tworzyć swoich własnych playlist? Jeśli mógłbym wybrać sobie mapę, na której chcę grać, grałbym więcej i dłużej, zdecydowanie lepiej się bawiąc. W tym momencie, kiedy kolejny raz ładuję mi mapę, która wręcz mnie wkurza, po prostu wyłączam grę. A jeśli już o wyłączaniu gry mowa? Niestety, grając wyłącznie na PC miałem i wciąż mam ogromne problemy z płynnością i jakością rozgrywki pod kątem technicznym. Gra przycina niemiłosiernie, widzę wyraźne spadki wydajności, dziwne artefakty i to niezależnie od mapy, na której gram. Pojawiają się one losowo i bardzo często powodują, że gra nie tyle co się wiesza, ale wyłącza bez powodu. Technicznie jest więc bardzo kiepsko.
Podsumowując, to muszę powiedzieć, że o ile w przypadku Call of Duty Modern Warfare z 2019 roku byłem wręcz zachwycony tym, co zaoferowała, a także jak działała, tak w przypadku Modern Warfare 2 czuję pewien niedosyt połączony z niesmakiem. Niby jest to, co lubię, niby kampania fajna oraz kilka niezłych mapek w trybie wieloosobowym i znacznie lepszy tryb Ground War. Jednak ponownie mam takie dziwne uczucie, że sprzedano mi coś, w co już grałem. Dodatkowo działa to zdecydowanie gorzej od strony technicznej, a nie wygląda jakoś dużo lepiej od tego, co mam na dysku od 2019 roku. Nie zrozumcie mnie źle, to aktualnie jedna z najlepszych produkcji tego gatunku i nie bardzo widzę dla niej konkurencji. Powiedziałbym nawet kawał dobrej gry, którą mogę śmiało polecić. Jednak mam ogromną nadzieję, że już wkrótce zostanie ona poprawiona pod kątem technicznym oraz wizualnym, mam tu na myśli interfejs. Wówczas będzie to produkcja kompletna. Niestety, aktualnie czuć pośpiech w produkcji, czuć napięty grafik i zdecydowany brak wewnętrznych testów, w tym kontroli jakości. I tak się zastanawiam, kiedy na to patrzę. Czy czasem po sukcesie trybu Warzone firma Activision nie postawiła więc wszystkiego za bardzo na ten właśnie odświeżony tryb, który ma ukazać się już wkrótce, a który, jak wiemy, okazuje się znacznie bardziej dochodowy niż sam moduł wielosobowy? Czy w takim razie prace nad Warzone, a także nowym, ciekawie zapowiadającym się trybem DMZ były powodem niedopracowania pewnych elementów w klasycznym module wieloosobowym? No cóż, dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, a z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.